Będziesz się żenić z tą osobą. To już jest zapisane, ale najpierw zatrzymaj się. Musisz zrozumieć coś, co umyka ci. Nie ma sensu zmuszać do połączenia, gdy wciąż próbujesz ukrywać części siebie. Chcesz prawdziwej miłości? Więc spójrz w głąb siebie, na to, co wciąż unikasz poczuć. Ten związek rozkwitnie dopiero w momencie, gdy przestaniesz kłamać sam, a sobie. Nie chodzi o czekanie na odpowiedni moment. Chodzi o to, byś stała się odpowiednią osobą, ponieważ wszechświat nie przyniesie ci nic wielkiego, dopóki będziesz nalegać, by pozostać małym a. Wciąż masz w sobie rany, wciąż masz strach kamuflowany jako pewność. A jeśli nie skonfrontujesz się z tym teraz, ta miłość może nie przetrwać. Nie ma sensu wyobrażać sobie przyszłość, jeśli wciąż powtarzasz błędy przeszłości. Już wiesz, że ta miłość jest inna, ale wymaga twojej prawdy. Całej, bez masek, bez ucieczek. Tak, wy się pobierzecie, ale tylko wtedy, gdy przestaniesz się ukrywać. Ponieważ tym, co wstrzymuje, nie jest przeznaczenie. To ty. Będziesz się żenić z tą osobą. To nie jest poetyczna obietnica, ani fantazja stworzona przez twoje pragnienie. Już to poczułeś jeś, już o tym marzyłeś jeś, już widziałeś jeś, jego, jej imię odbijające się w ciszy, której nikt inny nie usłyszał. Ale to nie dlatego wydarzy się to teraz. Jest coś w tobie, co wciąż nie potrafi utrzymać tego, czego pragnie. Kochać, ale nie ufać. Chcieć głębokiej więzi, ale wciąż działać z lękiem. Mówić, że chce się pokoju, ale wywoływać hałas. I najgorsze, jesteś tak przyzwyczajony, do przetrwania w emocjonalnym chaosie, że nie zauważasz, kiedy znowu go tworzysz. Nie jesteś gotowy, na miłość, którą mówisz, że chcesz. Wciąż musisz nauczyć się zostawać. Wciąż musisz nauczyć się słuchać, bez obrony, bez zniekształcania, bez szukania winy w innych, aby nie zmierzyć się z własną. Dopóki utrzymasz ten wzorzec, przebrany za dojrzałość, nic się nie zmieni. A osoba, która powinna dzielić z tobą życie, zaczyna się oddalać, nie z braku miłości, ale z wyczerpania. Nie zostałeś, zostałaś, nauczony, nauczona, aby kochać świadomie. Od najmłodszych lat mówiono ci, że miłość polega na tym, by wszystko się udawało, że chodzi o uniknięcie kłótni, o uszczęśliwienie drugiej osoby. Skłamano ci. Prawdziwa miłość jest niewygodna. Wytrąca cię z równowagi. Odkrywa wszystko, co do tej pory skrywałeś, aś. I wtedy pojawia się strach. Ponieważ kochanie kogoś wiąże się także z ryzykiem dla twojego ego. A twoje ego wciąż stara się coś udowodnić. Nie chcesz tylko być kochany a. Chcesz być uznawany a.
Podziwiany a pożądany a bez wysiłku. Ale gdzieś w głębi boisz się, że nie jesteś wystarczający a jeśli druga osoba zobaczy wszystko, twoje wątpliwości, twoje niepewności, twoją przeszłość, której jeszcze nie uzdrowiłeś, aś. Więc sabotujesz siebie. Zachowujesz się, jakby nic się nie działo. Grasz w grę emocjonalną. Wymagasz tego, czego nie dajesz. Zamykasz się, aby uniknąć odrzucenia, a potem oskarżasz drugą osobę o to, że się oddala. Czy to brzmi znajomo? Musisz się z tym zmierzyć teraz. Ponieważ po drugiej stronie tego zachowania stoi jedyna osoba, która naprawdę cię kochała. I być może to stracisz, ponieważ nie chciałeś, chciałaś spojrzeć na to, co wymaga zmiany. Połączenie istnieje, ale wymaga twojej zmiany. Czujesz, że ta osoba jest inna. To nie jest złudzenie, to połączenie jest prawdziwe. Jest więź, która przekracza czas, wątpliwości, rozstania, odległości. Jednak prawdziwa miłość nie opiera się na obietnicy. Wymaga obecności, jasności, wybory i przede wszystkim prawdy. Dopóki nie będziesz szczery a z tym, co czujesz, nawet z tym, co cię przeraża, będziesz wciąż powtarzać ten sam cykl. Mówisz, że to przeznaczenie, ale to twoja własna opór opóźnia wszystko. Nie oddajesz się w całości, a chcesz otrzymać całą miłość od drugiego. Chcesz stabilności, ale wciąż działasz, jakbyś musiał coś udowodnić. Ta równanie się nie zgadza. Chcesz się ożenić, ale wciąż musisz nauczyć się prawdziwego zobowiązania. Nie wobec drugiej osoby, wobec siebie. Nie chodzi o to, co on, ona zrobiła. Chodzi o to, czego nie widzisz. Uporczywie wskazujesz na wady drugiej osoby. Ale czy kiedykolwiek naprawdę spojrzałeś aś na to, jak reagujesz? Wymagasz jasności, ale unikasz trudnych rozmów. Pragniesz wzajemności, ale tak się chronisz, że ledwo pozwalasz wejść innym. Chcesz, aby on cię uspokoił, ale sam toczysz wewnętrzną wojnę. Relacje nie zawodzą z braku miłości, zawodzą z braku dojrzałości emocjonalnej. A dojrzałość nie polega na posiadaniu dobrych odpowiedzi. Chodzi o umiejętność stawiania właściwych pytań. Dlaczego zamykasz się, kiedy czujesz się bezbronny a? Dlaczego odczuwasz potrzebę kontroli? Dlaczego oczekujesz, że inna osoba odgadnie, co czujesz? Dlaczego upierasz się przy powtarzaniu wzorców, które cię ranią i nazywasz to sposobem bycia? Musisz to przemyśleć, pilnie. Bo w obecnej formie ta relacja, ta, która jest najprawdziwsza w twoim życiu, staje się nie do utrzymania. I to nie dlatego, że miłość się skończyła, ale dlatego, że zabrakło miejsca na rozwój, jeśli będziesz tak dalej postępować.
Masz strach przed prawdziwą miłością. Może jeszcze tego nie dostrzegasz, ale część ciebie sabotuje wszystko, co dobre. Kiedy dzieje się coś głębokiego, odwracasz się, tworzysz problem, szum, dystans. Bojasz się być dostrzegany w całości. I to uniemożliwia ci przeżywanie miłości, o którą zawsze prosiłeś, aś. Ta osoba cię kocha, ale jest coraz bardziej zmęczona. Chcesz być wybrany a? Więc przestań się ukrywać, przestań uciekać, przestań działać, jakbyś był zbyt silny by potrzebować opieki. Jesteś człowiekiem, czujesz, masz boleści. I dopóki będziesz udawać, że wszystko jest pod kontrolą, nic prawdziwego nie przetrwa. Nie musisz być doskonały, musisz być tylko prawdziwy. Prawda, której unikasz, jest tym, co może was uratować przed końcem. Chcesz małżeństwa, wspólnego życia, stabilizacji, ale wciąż unikasz tego, co najważniejsze, swojej prawdy emocjonalnej. Masz w sobie zranienia, które nigdy nie zostały nazwane. Masz rany, które wydawało ci się, że czas wyleczy. Nie wyleczyły się. One wciąż cię kontrolują, w międzyzdaniach tego, co mówisz, w tonie głosu, w decyzjach, które podejmujesz, nie zauważając tego. Dopóki to nie zostanie dostrzegnięte, przemyślane, przetworzone, wasze relacje będą się nadal wahać. Każdy kryzys będzie echem tego, co zostało źle rozwiązane w tobie. To nie jest wina, to jest odpowiedzialność. Musisz zrozumieć, ta historia pójdzie naprzód, kiedy przestaniesz czekać na drugą osobę i zaczniesz być tym, czego ta relacja potrzebuje. Nie potrzebujesz więcej czasu. Potrzebujesz odwagi. Ciągle powtarzasz, że to jeszcze za wcześnie, że czas wszystko ułoży. Ale czas nie rozwiązuje tego, co odmawiasz skonfrontować. Miłość to nie kwestia szczęścia, to kwestia przygotowania. A miłość, której tak pragniesz, wydarzy się tylko wtedy, gdy będziesz gotowy, a ją przyjąć. Bez masek, bez manipulacji, bez odgrywania ofiary. Ta relacja wymaga nowej wersji ciebie, bardziej obecnej, bardziej jasnej, bardziej gotowej do nauki, w tym z tego, co najbardziej boli. Wy weźcie ślub. Ale najpierw musisz wybrać rozwój, już jesteś z odpowiednią osobą. Ale jeszcze nie jesteś odpowiednią osobą, aby to utrzymać. To jest kluczowy punkt. I musisz to zaakceptować. Albo dojrzewasz, albo przegrywasz. Nie ma złotego środka, ponieważ prawdziwa miłość wymaga świadomości. A świadomość nie jest racjonalna, jest surowa. Odkrywa to, co jest zepsute. Pokazuje to, co jeszcze ukrywasz. Jeśli będziesz miał odwagę spojrzeć, wszystko się zmienia. Jeśli nie, wszystko się kończy. Tak prosto, tak okrutnie, tak rzeczywiście.
Teraz powiedz mi, naprawdę chcesz tej miłości? Jesteś gotowy na zmiany? Czy jesteś gotowy na małżeństwo? Czy dalej bawisz się w relacje? Odpowiedź nie leży w czasie. Leży w tobie. Mówisz, że chcesz tej relacji, ale żyjesz jak ktoś, kto się jej boi. Tak. Boisz się, że może się udać, bo jeśli się uda, nie będziesz miał więcej wymówek. Będziesz musiał się zaangażować. Będziesz musiał zostać. Będziesz musiał kochać bez obron. I ta myśl przeraża cię bardziej niż przyznajesz. Nauczyłeś się chronić, przewidywać odejście, zanim ono nastąpi. Interpretuje wszystko jako zagrożenie. Milczenie, krzywe zdanie, dziwny dzień drugiej osoby. Wtedy reagujesz, zanim jeszcze usłyszysz. Ta stała antycypacja cię męczy. I męczy tych, którzy próbują cię kochać. Mówisz, że chcesz stabilności, ale mylisz stabilność z kontrolą. Chcesz gwarancji. Ale miłość nie ma umowy z klauzulami emocjonalnego bezpieczeństwa. Miłość to ryzyko. A ty wciąż tego nie zaakceptowałeś, Aś. Kto prawdziwie kocha, nie ma pewności, ma wybory, szukasz znaków, potwierdzeń, dowodów. Ale prawda jest taka, że to, czego chcesz, będzie istniało dopiero po podjęciu decyzji. Nie wcześniej. Chcesz, żeby druga osoba udowodniła, że jest bezpieczna? Ale a ty? Czy bezpiecznie jest kochać ciebie? Czy można z tobą rozmawiać bez obaw, że stać się wrogiem? Czy można popełnić błąd blisko ciebie bez oceniania lub karania? Miłość wymaga od ciebie nowej postawy. Nie chodzi już o to, by być wystarczająco dobrym. Chodzi o to, by być wystarczająco prawdziwym. Przestań manipulować milczeniem. Przestań dramatyzować to, co mogłaby być tylko rozmową. Przestań testować drugą osobę, jakby miała zgadnąć twoje nierozwiązane potrzeby. Jesteś w tym związku, żeby kochać, czy żeby udowodnić, że zawsze masz rację? Jeśli nie potrafisz na to odpowiedzieć, to nie druga osoba powinna się zmienić. To ty. Miłość tylko pozostaje, gdy przestajesz uciekać, czujesz tę więź. Wiesz, że jest inna, ale wciąż upierasz się, by wątpić. I za każdym razem, gdy wątpisz, sabotujesz. Za każdym razem, gdy milczysz w złym momencie. Za każdym razem, gdy działasz impulsywnie. Za każdym razem, gdy oczekujesz, że druga osoba uratuje cię od twoich własnych bóli. Osłabiasz to, co powinno być wzmocnione. Ten związek nie kończy się z braku kompatybilności. Cierpi, bo upierasz się, by wprowadzać do niego duchy, z którymi powinieneś, powinnaś się zmierzyć, zanim w niego wejdziesz. Relacje nie są miejscem na odciążanie traum. Są miejscem na ich reinterpretację.
Ale to się wydarzy tylko wtedy, gdy przestaniesz projektować swoją przeszłość na zachowanie drugiej osoby. On, ona nie jest twoim ojcem, nie jest twoją matką, nie jest twoim byłym, nie jest dawnym porzuceniem, którego nigdy nie wyleczyłeś, aś. Musisz przestać postrzegać się jako ofiarę. Musisz przestać oceniać miłość drugiego człowieka przez to, jak dużo znosi twój chaos. Prawdziwa miłość nie polega na tym, kto wytrzyma więcej. Chodzi o to, kto rozwija się razem. To, co nazywasz intensywnością. To przebieg z ubranie, romantyzujesz przygody i powroty. Nazywasz to intensywnym związkiem. Mówisz, że jest zbyt silne, by ktokolwiek mógł to zrozumieć. Ale to tylko wymówka. To wyrafinowany sposób, by pozostać uwięzionym w swoim destrukcyjnym wzorze emocjonalnym. Tworzysz niestabilność, aby poczuć, że żyjesz. Wywołujesz kryzysy, aby sprawdzić, jak bardzo druga osoba cię kocha. Znikać emocjonalnie, by sprawdzić, czy za tobą pójdzie. A kiedy druga osoba się odsuwa, czujesz, że masz rację, ale nie masz. Po prostu powtarzasz ten sam cykl i nazywasz to miłością. Potrzebujesz spokoju, a nie adrenaliny. Potrzebujesz głębi, a nie kolejnych dowodów. Potrzebujesz prawdy, a nie wymyślonych fabuł, aby poczuć się ważnym. Dość, już jesteś ważny, ale musisz przestać zachowywać się tak, jakbyś nie był. Jedyną rzeczą, która stoi między wami dwojga, jesteś ty, trudno to usłyszeć, ale to konieczne. Osoba, którą kochasz, czeka, aż dojrzewasz emocjonalnie. Czeka, aż weźmiesz odpowiedzialność za swoje czyny. Czeka, aż nauczysz się słuchać, zanim zaczniesz się bronić. Czeka, aż będziesz kochać, bez wojny. Nie chodzi o bycie doskonałym. Chodzi o to, by być zaangażowanym w to, co próbujecie zbudować. Masz jeszcze czas, ale nie tak dużo, jak ci się wydaje, bo miłość także może się wyczerpać. A miłość tej osoby do ciebie zaczyna się wyczerpywać. Czy nadal będziesz grać? Czy w końcu się rozwiniesz? Wyzaręczyć. Ale tylko, jeśli zostaniesz tym, kim potrzebuje związek, wiesz, że ten związek ma coś większego, że jest inny, że to nie jest zwykła historia, że w jakiś sposób już widziałeś tę osobę w ołtarzu, ale między tym, co widziałeś, a tym, co naprawdę się wydarzy, jest pewne odstępstwo. To odstępstwo nazywa się świadomością, nazywa się odpowiedzialnością, nazywa się to odwagą. A jeśli teraz nie zajmiesz tego miejsca, to zostanie ono zajęte przez nieobecność, przez frustrację, przez wątpliwości, przez rezygnację.
Czy chcesz poślubić tę osobę? Więc przestań powtarzać to, co zawsze robiłeś aś z wszystkimi innymi. Nie traktuj tej miłości, jakby była tylko kolejną, bo nie jest. To jest historia twojego życia. Ale tylko wtedy, gdy przestaniesz przed nią uciekać. Dotarłeś aż tu, ponieważ czujesz, że jest coś w tej historii, co jeszcze się nie skończyło. I masz rację. Nie skończyło się. Ale może nie będzie kontynuowane, jeśli nie zrobisz czegoś teraz. Chcesz tej miłości, ale co dla niej zrobiłeś, a? Chcesz zbudować wspólne życie, ale wciąż czekasz, aż druga osoba wszystko poniesie sama. Chcesz małżeństwa, na zawsze, emocjonalnej pewności, ale wciąż sabotujesz się działaniami, które oddalają, ranią i mylą. Ten film nie jest prognozą. To lustro. I musisz mieć odwagę, by na nie spojrzeć. Ponieważ czas iluzji się skończył. Albo teraz dojrzewasz, albo obserwujesz, jak to, co miało być miłością twojego życia, przecieka ci przez palce. Tak, wezmą się za mąż, ale wszechświat nie podaruje ci czegoś tak wielkiego, dopóki będziesz upierać się przy tym, by pozostawać małym. To, co dzieli was dzisiaj, to nie odległość, nie brak miłości, nie przypadek. To to, czego wciąż odmawiasz sobie ujrzeć. Zastanów się dobrze. Ile razy miałeś aś szansę zmienić dynamikę między wami i wybierałeś aś powtarzanie tego samego? Ile razy używałeś aś milczenia jako kary? Ile razy pozwoliłeś aś, by duma była głośniejsza niż miłość? Jeśli to się nie zmieni, wasza historia skończy się, zanim na dobre się zacznie. Ale jeśli głęboko odetchniesz, przyjmiesz to, co czujesz, przestaniesz uciekać od siebie, to tak, znowu się spotkacie. Nie tylko przy ołtarzu, ale w świadomej, pełnej, dojrzałej miłości. A gdy to się wydarzy, zrozumiesz, dlaczego to wszystko. Ponieważ to oczekiwanie, ten ból, ten dyskomfort nie są karami. To zaproszenia. Zaproszenia, byś się zmienił a dopiero potem przyjdzie to, co do ciebie należy. Teraz to do ciebie. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć dzisiaj. Jest wiele osób, które są na skraju utraty prawdziwej miłości z powodu emocjonalnej niedojrzałości. A może ten filmik będzie tym, co przestawi klucz. Zostaw tutaj w komentarzach, co czujesz, że jeszcze musisz zmienić w sobie, aby w pełni przeżyć tę miłość. Przeczytam. Chcę przeczytać. Bo twoja historia ma znaczenie. I być może pierwszym krokiem do jej uratowania jest po prostu nazwanie tego, co boli. Polub ten filmik, jeśli naprawdę cię poruszył.
Włącz dzwoneczek i zasubskrybuj, bo ten kanał to przestrzeń surowych prawd dla tych, którzy nie mają już czasu do stracenia na powierzchowne relacje. A jeśli dzisiaj miało to sens dla ciebie, jutro może być twoim przełomem. Wiesz, że ta miłość wciąż nie skończyła się. Ale teraz wszystko zależy od ciebie. Wybierz, aby nie uciekać. Wybierz, żeby być całym A. Wybierz, aby to się wydarzyło. Wszechświat już jest gotowy. Czy ty też jesteś?